Cześć! Jeżeli wpisałeś w wyszukiwarkę jak być bogatym, to znalazłeś się w najlepszym miejscu w internecie, ażeby się o tym dowiedzieć. Kochani, najczęściej problemy z naszymi energiami prosperity, z naszymi energiami finansowymi w życiu wynikają z niczego innego, tylko z nas samych. Wynikają z tego, że przez lata istnienia, trwania w tym społeczeństwie daliśmy przyzwolenie na to, by zamontowało nam ono coś w rodzaju blokady. Schemat biedy, dziedziczony bądź też wyuczony w rodzinie, jest tylko dodatkową, powiedzmy, metodą na to, by człowieka zlimitować, by człowieka wtrącić tak naprawdę w niską wibrację w relacji z materią. Tymczasem bardzo wiele takich rzeczy, bardzo wiele takich blokad, kodów pojawia się w nas na co dzień. Pojawia się w nas w momencie, kiedy chcąc na przykład zaopatrzyć się w coś, jednak czujemy poczucie winy, gdy po to sięgamy. Kochani, człowiek jest falą. Fala ta zagęszczana jest przy pomocy odruchów, rutyn, przy pomocy tego, co tworzymy, co robimy na co dzień, przy pomocy tego, jakie mamy ścieżki myślowe w swojej zwyczajnej rzeczywistości, czyli mówiąc bardzo krótko, czy myślimy raczej zawsze z odbiciem do góry, czy raczej coraz bardziej w dół. Kochani, tak więc w każdym momencie swojego życia mamy realny i bezpośredni wpływ na to, czy będziemy osobami bogatymi, czy też do końca życia cierpieć będziemy niedostatek. I taki moment dla Ciebie jest również teraz. Zwłaszcza, że w tej chwili rozmawiam z Tobą, mówię do Ciebie, do swojego głosu w Tobie, do wszystkiego, co w Tobie mnie rozumie, do całej substancji światła, która się w Tobie znajduje. Chciałabym przekazać Ci jedną bardzo prostą, ale bardzo bazową rzecz. Taką rzecz, która jest przed ludźmi ukrywana. Taką rzecz, która została ludziom odebrana z powodu tresury, która w tej chwili właściwie ogarnia całe społeczeństwa. Z powodu tresury, którą jesteśmy absolutnie zestresowani, absolutnie zepchnięci do swoich najniższych granic przetrwalności właśnie w dziedzinie materii. Słuchaj, ty i materia to jedno. Ty i energia to również jedno. Jak spojrzysz na człowieka odpowiednio nisko, zawsze zobaczysz zwierzę, które chce przetrwać. Jak spojrzysz na człowieka odpowiednio wysoko, zawsze zobaczysz Boga. Twoja tożsamość jest pomiędzy i budują ją, kształtują ją na co dzień twoje wybory, każdy jeden z nich. Każdy wybór, w którym decydujesz, czy pomyślisz o pieniądzach w sposób jasny, w sposób, w który są one możliwością, w który są one dla ciebie pewnego rodzaju drogą do przejścia, pewnego rodzaju nawet okazją i szansą, czy też spojrzysz na to jak na limit, na stresor, na coś, co w tym danym momencie zabierze ci ten optymizm, ten entuzjazm, zamiast dodatkowo go pomnożyć. Kochani, nasz mental, nasz umysł, psychika każdego człowieka jest pewnego rodzaju komputerem. Umysł jest komputerem, nasz mózg jest jak genialnie napisany system. I teraz chodzi o to, by ten system był napisany przez ciebie, a nie przez to społeczeństwo, które planuje Cię programować. Chodzi o to, by ten system był dla Ciebie najbardziej, najbardziej optymalny, a nie wymierzony przeciwko Tobie w związku z tym, co zaplanowali dla Ciebie ci, którzy próbują rządzić światem na brzydko. W związku z tym, kochani, mam dla Was parę bardzo prostych wskazówek, właściwie takich bardzo wiedźmich, bardzo od mojej strony i jak najbardziej zachęcam Was do tego, żebyście zapoznali się z całością tego materiału, który w tej chwili postaram się Wam tak bardzo skrótowo przedstawić i zarazem uzupełnić. Całość tego materiału nazywamy szkoleniem Prosperity, webinarem Prosperity i jest dostępna u nas na Akademii wraz z rytuałem, w którym łączymy się z energiami obfitości, w którym każdy z nas łączy się z energiami, które we wszechświecie są wszechprzenikające. Płyną od materii do energii i od energii do materii, non-stop. I za pośrednictwem Twojej wolnej woli, za pośrednictwem Twojej własnej mocy decydowania o sobie, opartej o prawo miru, opartej o Twoje prawo, Twoją własną konstytucję moralną, duchową, taką, którą żyjesz również i nawykowo na co dzień, to właśnie te fale są sterowane w kierunku, który jest albo ku Tobie, albo przeciwko Tobie. Więc w związku z tym, jeżeli chciałbyś pozbyć się tych kodów, jeżeli pragniesz, ażeby wszystko to, co do tej pory zostało na Ciebie narzucone, doklejone, co do tej pory sam również nie do końca dobrze interpretowałeś i co sam wymierzałeś przeciwko sobie, jeżeli chcesz zmyć to z siebie, jeżeli chcesz pozbyć się tego i zaliczyć dzień zero, dzień pierwszy, dzień, w którym Ty i materia stajecie naprzeciwko siebie, witacie się i postaracie się ze sobą zaprzyjaźnić, to jak najbardziej polecam ten rytuał, ale uwaga, nie jest to jedynie panel szkoleniowy, jest to rytuał, który naprawdę już od pierwszego momentu, w którym się z nim zderzycie, od pierwszego momentu, w którym weźmiecie w nim udział, wyrazicie wolę, że chcecie dostąpić tego, chcecie dołączyć do tego, w tym momencie wasza relacja z Prosperity się zmienia. Niezależnie od tego, czy lubiliście myśleć o sobie w kategorii biedactwo, czy lubiliście myśleć o sobie w kategorii człowiek, któremu się należy, czy lubiliście myśleć o sobie w kategorii cierpiętnik, męczennik, to wszystko się skończy. Dlatego, że jeżeli będzie pomiędzy wami a materią, wami a energiami prosperity cokolwiek, co nie jest prawdą, cokolwiek, co nie jest światłem, światło anielskie i archanielskie rozpuści to i będziecie mogli zacząć na nowo. W związku z tym, jeżeli wasza sytuacja jest fatalna, bądź też jeżeli pragniecie jeszcze lepiej układać się z prosperity, jeżeli pragniecie zrozumieć ten wpływ energii, poczuć się jak dziecko słońca i księżyca i gwiazd, dziecko ziemi i kosmosu, poczuć się jak osoba, która potrafi, która może i która pozwala sobie na to, ażeby dostąpić tego dobrobytu, doznać tego bogactwa, ażeby móc tak naprawdę w pełni satysfakcji, w pełni uśmiechu do siebie, na poziomie ciała, umysłu i ducha, pozwolić sobie na te zmiany życia, jak najbardziej zapraszam. Jeżeli nie jesteście jeszcze gotowi na taką przebudowę, sięgnijcie po ten rytuał później. Ja tymczasem, zgodnie z obietnicą, którą złożyłam Wam podczas naszego webinaru, z racji tego, iż bardzo istotna była dla mnie ta wiedza przejawieniowa, którą pragnę Wam przekazać i ta wiedza dotycząca harmonii pomiędzy energią i materią, tak więc w związku z tym, że obiecałam Was wypuścić do domu przed godziną pierwszą, Teraz uzupełniam te informacje i chciałabym podać Wam listę składników, listę frekwencji, listę również bardzo prostych, bardzo krótkich trików i metod, które będą w stanie Was połączyć z energiami prosperity, które będą w stanie pomóc Wam przyciągnąć tę energię obfitości do swojego życia. I chciałabym, żebyście podeszli do tej listy w taki sposób, jakby to był eksperyment. Ja nie potrzebuję, żebyście wy wierzyli, że to działa. Energie również tego nie potrzebują. Oczywiście byłoby to bardzo grzeczne z waszej strony, natomiast energia i moc zawarta w tym, co wam przekazuję, zadziała i tak. W związku z tym jedyne, o co Was proszę, to obserwacja. Proszę, żebyście zauważali, jak każdego dnia w związku z tym, co przeżywacie, jak każdego dnia w związku z tym, co jest w tej chwili waszym realnym, takim świadomym, w pełni takim, powiedzmy już zdecydowanym, dojrzałym podejściem do energii prosperity, co się wydarza. Chciałabym, żebyście zauważyli, jak zmieni się wasz stosunek do samego pieniądza, jak zmieni się wasz stosunek do tego, co uważacie za obfitość oraz przede wszystkim, jak zmieni się wasze poczucie na temat obfitości, na temat dobrobytu i na temat tego, co do życia przyciągacie. Więc kochani, załóżcie sobie zeszyty, księgi cieni, księgi magii, notesy, w których notować będziecie te zmiany, ponieważ bardzo często takie drobniutkie zmiany prowadzą do tego, że po jakimś czasie metodą kuli śnieżnej, metodą lawiny wszystko składa się ze sobą, wszystkie puzelki w tej rzeczywistości, które zbieracie na co dzień, za którymi biegacie po bardzo, bardzo, bardzo różnych segmentach życia, zaczną stanowić jedną całość. I tą całością macie być wy jako arcydzieło waszego życia. Taka jest moja intencja w tym rytuale. Kochani, chciałabym również wyjaśnić, że ten rytuał Prosperity, który zrobiliśmy podczas zajęć, o których właśnie opowiedziałam, jest rytuałem bardzo, bardzo mocnym. Jest rytuałem, którego materializacja jest właściwie natychmiastowa. I w związku z tym, ucząc Was jednocześnie, w jaki sposób inwestować energię, cała energia, którą spowoduje ten rytuał we wszechświecie, jest energią, którą oddaję Wam, którą dedykuję Wam, na to, ażeby powróciło Wam w najpiękniejszych energiach prosperity. Niech każda osoba, która weźmie udział w tym rytuale, otrzyma zwrot energetyczny tej pięknej energii, która wraz z tym rytuałem popłynęła przez wszechświat. Każdego uśmiechu, każdej wizji, każdego wzruszenia oraz każdej zmiany w każdym ludzkim życiu, która odbędzie się dzięki temu. Kochani, to jest bardzo potężna dedykacja. Jeżeli jesteście gotowi, by otrzymać tego rodzaju zwrot energii od Wszechświata, jeżeli jesteście gotowi, by Wszechświat odwzajemnił się Wam za to, że dzięki Wam mogłam zrobić ten rytuał, za to, że wraz z Wami go uczyniłam, niezależnie czy dołączyliście w czasie bieżącym do rytuału i czy widzieliśmy się na żywo, czy też dołączycie do niego teraz, ta energia z taką dedykacją cały czas będzie krążyć po świecie. Jeżeli więc chcecie, żeby dla Was to również zadziałało, chcecie wziąć udział w coraz potężniejszym rytuale, dlatego że jest nas w tym rytuale coraz więcej, jak najbardziej zapraszam.
I w tej chwili, kochani, moje uzupełnienie wiadomości dla Was. Zapewne słyszeliście o tym takim bardzo, bardzo prostym czarze, którego istotą jest mantrowanie herbaty, nadawanie jej pewnego rodzaju intencji. Słuchajcie, można to zrobić również w intencji finansowej. Jeżeli macie szklankę z płynem, szklankę, kubeczek z płynem, jakimkolwiek tak naprawdę, możecie zadecydować, czym ta woda dla Was będzie. Woda natomiast oczywiście odwzajemni tą Waszą intencję, natomiast pamiętajcie o tym, że woda pamięta wszystko, cokolwiek zdarzyło się kiedykolwiek na świecie. W związku z tym poprzez wodę Wy również możecie przywołać do siebie w nieco zmodyfikowanym zaklęciu wszystkie momenty swojego prosperity z dawnych czasów. Tak więc, jeżeli w dawnych inkarnacjach byliście osobami, które były bardzo majętne, jeżeli w dawnych swoich czasach potrafiliście cieszyć się tą energią, potrafiliście władać tą materią, a teraz, w czasach, gdy nasza relacja z materią jest zniszczona, nie wychodzi Wam to tak dobrze, to zawołanie tej mocy z dawnego czasu da Wam ni mniej, ni więcej tylko tyle, że oznaczy się w Was, w Waszym biopolu, w Waszym obrębie teleenergoinformacyjnym, oznaczy się to, że Wy macie dostęp, bądź mieliście dostęp do tego rodzaju wysokich energii finansowych. I teraz uważajcie. Z racji tego, że wszystko we wszechświecie my przyciągamy do siebie bądź odrzucamy od siebie prawem przyciągania, im więcej takich energii bogactwa będzie wokół Was, tym łatwiej będzie Wam zawołać do siebie tę frekwencję, która świadczy bezpośrednio już o prosperity i która bezpośrednio wprowadzi do Waszego życia pewnego rodzaju dostatek. I teraz uważajcie, jeżeli chcecie, ażeby ta energia prosperity popłynęła do Was jak najpiękniej, jak najmocniej, najlepiej, ażebyście zaczęli to przygotowanie przy naszym zaklęciu już od wyboru naczynia. Ja polecam, by tym naczyniem było naczynie, które uważacie za w pewnym sensie wytworne, bogate, majestatyczne. To nie może być byle jaki kubek ze stacji benzynowej. To nie powinna być szklanka, która służyła Wam do picia za smuteczki i która służyła Wam do tak naprawdę bezmyślnego, codziennego picia kawy przed pracą. Niech to będzie naczynie, które przeznaczycie tylko i wyłącznie do tego. Najlepiej, jeżeli to naczynie będzie dla Was w jakiś sposób odzwierciedlało bogactwo. Już tłumaczę. Kolorystycznie najłatwiej będzie postawić na kolor złoty, ciemnozielony, bądź też złoto-zielono-żukowy, czyli taką opalizującą, ciemną zieleń. Podczas gdy te barwy przyciągną same sobą pewnego rodzaju frekwencję, frekwencję obfitości, frekwencję bogactwa, tak i również dopełnią się z Waszym zaklęciem, które do tego kubka, do tej wody będziecie mogli włożyć i napełnić się następnie nią, realizując to zaklęcie następnie w swoim świecie. I teraz uwaga.
W momencie, kiedy przygotujecie już taką szklankę, pamiętajcie o tym, że inauguracja tego rytuału, rytuału, który może być codziennym rytuałem, właściwie dla większości z Was powinien, ażeby myślenie o bogactwie, myślenie o prosperity nie powodowało w Was już krzywdy, strachu, wstydu, poczucia winy. Słuchajcie, to jedno wypicie herbaty dziennie w tej intencji będzie takim Waszym stuprocentowym połączeniu się z tą energią i tak zarazem nauką myślenia o tych energiach dobrze. Będzie nauką, w której to Wy przestaniecie panikować, myśląc o tym, że będziecie mieli jakiegoś rodzaju pieniądze do przyjęcia bądź do wydania. To Wy oswajacie się z tematem. W związku z tym, gdy macie przygotowane swoje naczynie, gdy macie przygotowane swoje miejsce, w którym się tego napijecie, przygotujcie również bardzo dobrze czas. I teraz uwaga, czas pełni jest jak najbardziej doskonałym czasem na tego rodzaju rytuał. Czas nowiu również jest dobrym czasem, ale uważajcie, czas nowiu jest czasem zasiewania. Bardzo często osoby bardzo lunarne czują się w nowiu słabiej, ponieważ księżyc podczas nowiu w pewnym sensie wyjmuje swoje wsparcie dla nas. W wyniku czego my nie czujemy się tacy potężni, nie czujemy się tacy mocni. Osoby, które pracują z mocą osobistą, faktycznie w czasie nowiu czasami zamykają się do siebie do wewnątrz, niektóre wręcz implodują emocjonalnie, dlatego że te energie nowiu są energiami bardziej dowewnętrznymi, bardziej skupiającymi nas w naszym środku, na naszych intencjach, emocjach. Jesteśmy wtedy delikatniejsi i bardziej wrażliwi. Więc nów jest energią dobrą dla osób, które nie czują tego typu oddziaływań, bądź którym to nie przeszkadza, natomiast dla osób takich typowo pełniowych i typowo lunarnych niech będzie to pełnia. Może to być również pewien dzień waszej mocy, wasze urodziny. Jeżeli wiecie, że macie je codziennie, wiecie, że możecie zrobić to codziennie. Lecz przede wszystkim zadbajcie o to, by okoliczności tego pierwszego wypicia tej herbaty, kawy, soku aloesowego bądź dowolnego płynu, dowolnych ziół również, niech będzie to coś szczególnego, coś specjalnego, albowiem energia tej inauguracji będzie z Wami poprzez każdy z kolejnych dni. I teraz tak. W momencie, kiedy przygotujecie sobie idealne środowisko do tego, kiedy przygotujecie sobie tak naprawdę już te realia, w których pragniecie rozpocząć waszą cudowną, piękną, nową relację z energiami prosperity, z Archaniołem Gadielem, także z aniołami, które zajmują się bezpośrednio tym, by natura dawała nam cały swój dostatek, całą swoją obfitość i byśmy to zrozumieli. Więc kiedy wybierzecie ten moment, weźcie swój napój, swój płyn i powiedzcie do niego: Ty jesteś ogniem, a ja naczyniem. Wypełnij mnie tym, czym ja oczekuję. I bezpośrednio wszepnijcie do niego zwycięstwo, bogactwo, obfitość. Możecie dodać również sukces. A następnie wykonajcie ruch Trzy razy zgodnie z ruchem wskazówek zegara, taka, żeby podkreślić, że to, co robicie, ma być zgodne z wpływem natury, z wpływem wszechświata, że ma być zgodne z wpływem waszej podświadomości, świadomości i nadświadomości, a z drugiej strony, że ma obejmować wszystkie działania przeszłe, teraźniejsze i przyszłe. I teraz w momencie, kiedy macie już ten płyn, zamieszajcie w nim i rozpocznijcie od pierwszego łyka. I pierwszy łyk niech będzie pierwszą waszą intencją. Pierwszy łyk niech będzie za wasz sukces. Potraktujcie to jak toast. Potraktujcie to jak energię, którą wy się stajecie. Energię, która wpływa w was i która dzięki temu będzie zawsze już od tej pory przypominała wam o tym sukcesie, manifestowała pewnego rodzaju wibracje w obrębie waszego pola. Wibracje, która jako sukces i jako taki sukces zapamiętana przyciągnie do was drobinki sukcesu we wszystkich okolicznościach, które znajdują się wokół was. Wy jesteście wodą. To, co pijecie, jest również wodą. Ogień jest w tym przypadku symbolem przemiany. Jest symbolem tego, że ta woda dzięki waszej intencji, poprzez waszą iskrę, waszą pasję, waszą prośbę przemienia się właśnie w ten sukces, w to bogactwo i w ten dobrobyt. Tak więc, kochani, następny łyk jest za kolejną waszą intencję, czyli na przykład za obfitość. Biorąc do ust ten płyn, poczujcie, jak on rozpływa się jako obfitość po waszym ciele. Nie jako obfitość w kilogramach. I tutaj bardzo uczulam wszystkie kobiety, bo później nie chcemy reklamacji, ten czar naprawdę dobrze działa. Więc jeżeli słowo obfitość kojarzy wam się tylko i wyłącznie z dodatkowymi centymetrami tam, gdzie ich nie chcecie widzieć, to użyjcie słowa dostatek albo dobrobyt. Kochani, kolejny łyk jest za to, żebyście poczuli harmonię z materią. I teraz uwaga. W momencie, kiedy zastanawiacie się nad waszą harmonią z materią, zastanówcie się nad tym, co waszym zdaniem jest tą dobrą materią. Po prostu. Co jako materia, jako rzecz fizyczna, jako przedmiot fizyczny jest przez was uważane za dobre, za godne, za fajne, za takie, które chcecie. Jeżeli ktoś chciałby na przykład ucelnić swoje domostwo o pewnego rodzaju gadżety, kupić kryształy, kupić minerały, a nie wiem, co tam jeszcze ludzie kupują, szczerze mówiąc, ale jeżeli ktoś chciałby wyposażyć swój dom o dodatkowe przedmioty, które będą roztaczały w jakiś sposób swoją magię albo swoją fantastyczność na zewnątrz, to niech wtedy sobie je przypomni. Kolejna rzecz, przypomnijcie sobie, jakiego rodzaju doświadczenia, jakiego rodzaju możliwości mogą Wam dać pieniądze. Jeżeli w tej chwili przed każdym z Was pojawiłoby się 20 tysięcy złotych, zastanówcie się przez minutkę, na co byście je wydali. I uwaga, nie jest to myślenie totolotkowe, myślenie życzeniowe i myślenie marzeniowe. Wiedźmy nie grają w totolotka i wyjaśniłam dlaczego na naszych zajęciach. Natomiast chciałabym, żebyście poczuli i rozpoznali, że pieniądze są po prostu środkiem osiągnięcia celu. Jest to pewnego rodzaju symbol energetyczny. Jest to symbol, który na waszym codziennym ołtarzu, w waszych codziennych okolicznościach występuje i jak najbardziej należy się z tym liczyć.
Słuchajcie, nie walczymy o świat bez materii. Walczymy o równowagę pomiędzy energią i materią. A właściwie nie tyle walczymy, bo tam, gdzie jest walka, nie ma równowagi. My zaczynamy do niej dążyć, ponieważ ją zrozumieliśmy. I teraz, kochani, w związku z tym chciałabym, żebyście do końca picia tego płynu, do końca wypełniania się tą herbatą, kawą, ziołami, które uznaliście za najlepsze ku temu, jesteście w stanie pomyśleć o tym, że te pieniądze i to bogactwo, które przyciągacie, jest czymś, co wypełnia wasze życie słońcem, co wypełnia wasze życie ciepłem. Jest czymś, co sprawia, że macie więcej możliwości, jesteście w stanie się podzielić, jesteście w stanie wybudować fantastyczny projekt, jesteście w stanie zrealizować swoje marzenia. W związku z tym, za każdym razem, od tej pory, od czasu inauguracji waszego rytuału, codziennie pijąc ten jeden płyn w tej jednej filiżance albo w tej jednej szklance, codziennie, codziennie zastanawiajcie się, jakie dobro przypłynie do waszego życia wraz z przypływem do niego pieniędzy i energii obfitości. I teraz uważajcie, obfitość to nie jest tylko skrzynka złota, którą ktoś wam nagle zrzuci z balkonu, jeb, bo poprosiliście i teraz od tej pory macie skrzynkę złota. Jeżeli nie jesteście Aztekami ani piratami, to tak naprawdę bogactwo oznacza w tej chwili coś zupełnie innego. Chodzi o to, by otworzyć się również i na okazje, na okoliczności, dzięki którym wasze życie będzie bardziej obfite, bardziej obfitujące w szczęście wynikające z życia towarzyskiego, bardziej obfitujące w takie momenty, w których mówicie, okej, nie brakuje mi niczego, bardziej obfitujące w takie zadowolenie i w satysfakcję, lecz i także w pomysły na to, jak poszerzać i jak powiększać swoją skalę. I teraz uwaga. Tutaj mamy taką kolejną metodę, kolejny sposób właściwie myślenia o energiach prosperity i o człowieku, który może Wam pomóc. Sposób ten polega na tym, iż wyjaśnię Wam coś bardzo prostego. Ludzki organizm ma tylko dwa tryby. Pierwszy tryb to jest rozwijać się i rozmnażać i to jest tryb aktywny. To jest tryb, w którym nam na czymś zależy. To jest tryb, w którym ja stoję tutaj przed Wami i staram się Was przekonać do tego, że nie musicie być biedni. Właściwie nie staram się, robię to i ten z Was, który to weźmie, będzie mógł dalej pójść w swoją rzeczywistość i zrozumie to i będzie w stanie wdrożyć to swoje życie w najwyższej możliwej wersji. W takiej, która już nie boi się materii, w takiej, która zaczyna nią powodować, zaczyna materializować. Zaś osoba w tym drugim trybie, a ten drugi tryb to tryb przetrwać, nie myśli o takich rzeczach. Osoba z trybu przetrwać chce tylko i wyłącznie nie zginąć. Chce tylko i wyłącznie przesunąć się przez swoją rzeczywistość do jakiegoś tam punktu, o dzień dalej, o miesiąc dalej, o rok dalej, ale nie myśli o tym, żeby budować coś wokół siebie, nie myśli o tym, żeby sadzić lasy i ogrody, nie myśli o tym, żeby dzielić się swoją inspiracją i pasją, ponieważ taka osoba jest w trybie pasywnym, jest w trybie reakcji na bieżącą rzeczywistość. I teraz uwaga. Każdy człowiek, absolutnie każdy, ma pełnego rodzaju panowanie nad tym, czy znajduje się w trybie aktywnym czy pasywnym. I tak naprawdę niezależnie od tego, co wydarza się w naszym życiu, absolutnie niezależnie od tego, my zawsze mamy ten wybór. I to będę powtarzać niezależnie od tego, że niedługo zaczniecie Prawdopodobnie tatuować to sobie wszędzie, gdzie się da. Słuchajcie, jeżeli tego nie zrobicie, ja Wam to wytatuuję we wnętrzu czaszki. Zawsze, w każdym momencie swojego życia masz wybór. Zawsze. Jeżeli cały świat Ci powtarza, że nie masz wyboru, masz wybór mu nie uwierzyć. I swoje święte prawo. W wyniku czego, kochani, nie wierzcie w te rzeczy, które są Wam nie na rękę. Ponieważ to bezpośrednio wrzuca Was w tryb przetrwać. A w trybie przetrwać nie możecie nic. Jesteście wiernymi podatnikami, owieczkami, osobami, które boją się każdego listu w skrzynce. Osobami, które boją się jakiejkolwiek skali. Nie chcecie zdobywać. I teraz uwaga, jak przełączyć się z trybu przetrwać w tryb aktywny? W jaki sposób najprościej, najbardziej, najbardziej banalnie przełączyć się w ciągu sekundy? Kochani, macie taki jeden przełącznik w swoim organizmie. Jeden. Przez parę sekund pomyślcie, gdzie on może być umiejscowiony. A ja Wam powiem, że to jest jeszcze prostsze. Ten przełącznik jest tutaj. Chodzi o uśmiech. Biochemia naszego organizmu jest tak skonstruowana, że w momencie, kiedy my komunikujemy uśmiech, nasz gest, nasza mimika twarzy deklaruje to, że jednak biochemicznie powinniśmy być szczęśliwi, to niezależnie od tego, jakiego rodzaju wydarzenia nas oplatają i jak ciasno, nasz organizm stara się przestroić tak całą naszą gospodarkę hormonalną, ażeby ten uśmiech był logiczny. Nawet jeżeli nic nie skłania cię do tego, żebyś się uśmiechnął, bądź też twój uśmiech w danej sytuacji, w danym momencie twojego życia jest wręcz psychodeliczny, jest wręcz jak uśmiech Jokera, to twoje ciało i twoja szyszynka, przede wszystkim twoja przysadka mózgowa dostają jasny kierunek. To jest osoba, która w tym wszystkim chce się uśmiechnąć. To jest osoba, to jest człowiek, to jest istota, która w tej chwili potrafi uśmiechnąć się, a więc przyciąga do siebie te jasne punkty rzeczywistości. Kochani, naprawdę to jest tak prosty przełącznik. Dlatego też taka moja wielka prośba do Was. Jeżeli chcecie osiągnąć naprawdę to, co mówicie, że chcecie, to, co wklejacie na swoich mapach marzeń, że chcecie, to, o czym piszecie w intencjach, które kładziemy na ołtarzu za każdym razem, kiedy mamy jakiegoś rodzaju spotkanie ze sobą. Kochani, jeżeli chcecie to osiągnąć, to sami życzcie sobie powodzenia i szczęścia, bo jeżeli Wy sobie tego nie życzycie, to ja nie będę się włamywać do Was do domów, do Waszych głów, do Waszych Facebooków i wszędzie i nie będę Wam robić tego szczęścia na siłę. Uszczęśliwianie kogoś na siłę ma swój paragraf i bardzo brzydką nazwę. I właściwie jest to pewien z rodzajów takiej czarnej magii, ponieważ jest to łamanie woli. Więc kochani, jeżeli Waszą wolą jest, taką bazową, prymarną wolą jest, żebyście byli szczęśliwi, to codziennie rano, kiedy patrzycie w lustro, albo codziennie rano, kiedy macie tą minutę ze sobą, to życzcie sobie takiego powodzenia. Życzcie sobie, okej, dobra, wstałeś dzisiaj, dajesz radę, także okej, słuchaj, ja Ci życzę najlepszego dnia, zrealizuj wszystko to, co masz na swojej liście, bądź zadowolony, szczęśliwy, niech coś Cię jeszcze wybitnie zaskoczy, niech będzie w tym dniu coś, co sprawi, że warto go będzie zapamiętać. Powodzenia, high five.
Kochani, ludzie nie życzą sobie powodzenia, w związku z tym to, że ja czy jakakolwiek inna osoba w magii im tego powodzenia życzy, czasami ma bardzo trudny blok do przejścia, ponieważ to ty i tylko ty masz panowanie nad energiami, które w twoim życiu płyną. Masz panowanie nad energiami, które ciebie stanowią i które stanowisz ty. A gdy masz panowanie nad tymi energiami, masz również panowanie nad materią, ponieważ uwaga, na początku było słowo. Wszystko to, co myślisz, wszystko to, co czujesz, wszystko to, co mówisz, próbuje się ugęścić w czasie i zmaterializować. W związku z tym, kochani, codziennie dajcie sobie szansę na to, żeby wasze życie się zmieniło, składając sobie życzenia. W moim poprzednim filmie, w jednym z poprzednich filmów wyjaśniałam, co to jest za podejście, w wyniku którego mam codziennie urodziny. Tak, dzisiaj też. Bardzo się cieszę, że mogę je spędzić z wami. Jak często ostatnio, ale chciałabym, żebyście dostrzegli to, że każdego dnia warto celebrować, że mamy ten dzień. I jeżeli chwycicie to, jeżeli złapiecie to, jeżeli będziecie w stanie dalej za tym podążyć, to zauważycie, że cały wszechświat przyjmie to, że zasługujecie na niespodzianki. Nie tylko ze skarbówki i nie tylko z listem z pieczątką, ale cały wszechświat zauważy, że jesteście w trybie receptywnym. W trybie, w którym wy otrzymujecie, w którym się otwieracie na coś, w trybie, w którym wy pozwalacie sobie na otrzymywanie. I teraz, kochani, kolejna wizualizacja, którą Wam bardzo polecam w związku z tym. Na koniec dnia, tak jak na początek składacie sobie życzenia najlepiej do lustra, w ciągu dnia również możecie to zrobić. Słuchajcie, życzcie sobie powodzenia, naprawdę, ponieważ przyciągacie je wówczas. I teraz uwaga, taki kolejny rytuał. Wyobraźcie sobie, że dzień kończycie we wspaniałym łożu albo na wspaniałym fotelu. Na absolutnie, absolutnie, absolutnie wspaniałym fotelu. I codziennie podsumowujecie sobie, w co się ucenniliście danego dnia. Codziennie podsumowujecie sobie, dlaczego ten dzień był wartościowy, czego się dowiedzieliście, jakie doświadczenie zdobyliście, co otrzymaliście, co jest do przodu w energii, co jest do przodu w materii. Każdego dnia takie podsumowanie pokaże Wam, że każdy dzień jest wartościowy. Niezależnie od tego, czy wyszło Wam wszystko, co zaplanowaliście, czy może jakaś część rzeczy, macie kolejny dzień na koncie. I słuchajcie, pozwólcie sobie rozkoszować się tą chwilą. Pozwólcie się poczuć się sobie bogato, poczuć się sobie ucennieni faktycznie w ten dzień, który możecie w swoją księgę życia schować, włożyć i do którego zawsze macie dostęp. Każde z tych doświadczeń, każde wypowiedziane dzień dobry, każda wypita herbata, każdy odpowiedziany mail, każda porozmawiana osoba. Jesteście o to cenniejsi. Więc jeżeli zauważycie, że to jest pewnego rodzaju cenność, że to jest pewnego rodzaju wartość, to wszechświat zacznie z Wami rozmawiać i zacznie mieć z Wami dialog na temat wartości tak zwanych niewymiernych. Tak więc zaczniecie mieć większy wpływ na swoje potencjały. Zaczniecie mieć większy wpływ na to, jakiego rodzaju energię jesteście w stanie przyciągnąć i po co. Tak więc na początku dnia otwieramy się, życzymy sobie, a na koniec dnia dziękujemy. I teraz uwaga, kochani. Tak jak obiecałam, Otrzymacie listę składników, których frekwencje bardzo bezpośrednio rezonują, wręcz ołtarzowo rezonują z energiami prosperity. Czyli tutaj jest to skierowane do każdej osoby, która uprawia jakąkolwiek rytualistykę, bądź też do każdej osoby, która chciałaby za pośrednictwem czaru przyciągnąć do swojego życia bogactwo, obfitość, dostatek. Słuchajcie, ta rzecz, ta tabela jest w części tabelą opracowaną przeze mnie, w części tabelą, do której mieliśmy dostęp w starodrukach, do których mieliśmy dostęp gdzieś tam w literaturze magicznej. Chciałabym, żebyście pamiętali o tym, że zawsze Wy również możecie ustanowić swoje własne symbole, swoje własne przedmioty, które będą Wam bezpośrednio wołały tą energię do życia. Tak więc to, że ja wymienię przedmioty, które wołają tę energię ogólnie dla każdego i które gdzieś tam standardowo na przestrzeni ostatnich wieków były używane i wykorzystywane w magii do tego, ażeby przyciągnąć obfitość, tak Wy również zastanówcie się, co chcecie, ażeby z tej Waszej strony, ze strony po prostu Waszej decyzji do Waszego życia tę obfitość przyciągało. I za chwileczkę usłyszycie o tej liście.